Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Arki z Wisłą Kraków, wynik dwa do dwóch. Jest z nami trener gości, pan Mariusz Jop. Witam, trenerze. Bardzo proszę na początku o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Na pewno bardzo trudne spotkanie z rywalem, który skupił się na tym, żeby wybijać nas z rytmu, żeby zabierać czas. Myślę, że to zaczął robić bardzo szybko, bo już po zdobyciu pierwszej bramki dochodziło nawet do takiej ciekawej sytuacji, że ławka rywala spowalniała noszowych, żeby szli po zawodnika, więc to rozumiem te wszystkie sztuczki, które mają na celu zabieranie sekund i, i to Arka dzisiaj robiła dobrze, nawet bardzo dobrze. Natomiast z naszej strony duże gratulacje dla chłopaków. Dużo rzeczy, które sobie założyliśmy, wychodziło. Stworzyliśmy sporo sytuacji strzeleckich. Żałuję, że ten mecz tak szybko się skończył, bo, bo myślę, że to była kwestia czasu, kiedy byśmy zdobyli kolejne bramki. Na pewno kamyk do naszego ogródka, jeżeli chodzi o krycie stałych fragmentów gry, bo, bo w zasadzie tylko w tym momencie Arka była groźna i zdobyła z tego dwa gole. Poza tym nie stworzyli żadnej sytuacji strzeleckiej. Także duży niedosyt, bardzo duży niedosyt, <clears throat> ale z drugiej strony optymizm, bo było widać, że ten zespół do końca wierzy w zwycięstwo, że ten zespół atakuje cały czas, jest agresywny w ataku. Traktuję to jako stratę dwóch punktów.
Dziękuję. Czy są pytania do trenera gości? Pan Andrzej pierwszy tutaj potem.
Andrzej Ciecierski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, słuchając pana wypowiedzi, można dojść do wniosku, że Wisła nie wygrała tego meczu przez noszowych i ławkę rezerwowych, a może po prostu Wisła była dzisiaj nieskuteczna.
Nie, Wisła nie przegrała przez noszowych. Mówię tylko o sytuacji, w której rywal z premedytacją zabierał ten czas, wytrącał nas z rytmu. Oczywiście to jest taka strategia, mają do tego prawo, natomiast to jest coś, co nie musi się podobać mi. Przegraliśmy dlatego, że byliśmy słabi przy stałych fragmentach gry w defensywie. To jest powód.
A skuteczność pana drużyny, no bo jednak mieliście tych sytuacji troszeczkę, może to był jakiś element tego właśnie, że nie udało wam się dzisiaj wygrać?
No, zdobyliśmy dwie bramki, to dosyć dużo jak na, na mecz na wyjeździe z rywalem, który jednak jest wysoko w tabeli i bronił się w drugiej połowie często całym zespołem, więc to, to nie jest łatwe. Wiele strzałów było blokowanych, wiele strzałów było bardzo blisko celu, kilka razy bronił bramkarz. Oczywiście no nie oczekujmy, że każda sytuacja będzie zamieniana na gola, to jest niemożliwe. Natomiast pozytywne jest to, że tych sytuacji stworzyliśmy bardzo dużo. Oczywiście chcielibyśmy być bardziej skuteczni.
Proszę przesunąć do góry.
Teraz słychać? Chciałem zapytać o dwie sytuacje. Pierwszą z dwudziestej drugiej minuty i mówiłem, ale nie może, to jeszcze raz. Bartosz Kaczka, Gazeta Krakowska. Pierwszą, tą największą chyba kontrowersję tego meczu z zagraniem piłki ręką przez zawodnika Arki, jak to z pana perspektywy wyglądało. No i druga taka w perspektywie dalszej, już ważniejsza chyba rzecz, co z Marko Poletanović.
Z mojej perspektywy też to wyglądało na rękę, na rękę, która jest ułożona w sposób nienaturalny. Ta piłka była bardzo długo w powietrzu, więc uważam, że bram, zawodnik miał czas na to, żeby ją skontrolować, gdzie ona leci. Jakby sędziowie tłumaczyli to w ten sposób, że, że nie widział piłki, więc no, nie jestem od oceny tego, od tego są sędziowie. Nie chcę w to, w to wchodzić głębiej. Jeżeli chodzi o Marko, jutro będą badania i zobaczymy, na ile poważny jest to uraz, bo to jest uraz kolana.
Jeszcze o Mariusza Kucę chciałem zapytać, bo on ostatecznie nawet w kadrze meczowej się nie znalazł. Z tego, co gdzieś tam już można było słyszeć, to po prostu przeziębienie, tak?
Tak, wczoraj wieczorem miał wysoką temperaturę, dzisiaj rano również zdecydowaliśmy, żeby go odesłać wcześniej do domu, bo nie było sensu go trzymać w takiej pogodzie na ławce albo na stadionie. Po prostu jest chory.
Jeszcze? Tak, bardzo proszę.
Wit Maniewski, Radio Mors. Panie trenerze, słabo weszliście w pierwszą i drugą połowę, z czego wynika to, że dopiero rozpędzacie się z czasem, gdy Arka strzeliła gola, to ruszacie i naprawdę świetnie to wygląda, tworzycie widowisko, ale początek taki trochę uśpiony zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie.
Nie uważam, że tak było.
Czy jeszcze są pytania? Jeśli nie, dziękuję trenerowi.
Dziękuję.
I w drugiej części jest z nami trener Arki, Dawid Szwarga. Witam, trenerze. Bardzo proszę o podsumowanie spotkania, a następnie o pytania, jeżeli się pojawią do trenera.
Zawsze jest niedosyt, jeżeli tracisz bramkę w doliczonym czasie gry. Natomiast z przebiegu meczu na pewno ten remis jest takim wynikiem zasłużonym i, i my na pewno wymagamy od siebie więcej, jeżeli chodzi o taką jakość gry. Mówię tutaj zarówno o tym, jak wyglądaliśmy z piłką i jeżeli chodzi o pressing. To są na pewno momenty takie do poprawy. Natomiast duże słowa uznania dla zawodników, bo, bo pokazali taki charakter i naprawdę takie cechy ewolucjonalne na wysokim poziomie. Natomiast finalnie, finalnie na pewno jako drużyna możemy być lepsi, będziemy lepsi i będziemy pracować teraz w tygodniu na tym, żeby, żeby w tym kolejnym meczu zaprezentować się, zaprezentować się lepiej. Bierzemy ten punkt ze sobą i, i działamy dalej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Andrzej Ciesielski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, mówił pan, gdyby był zespół, który będzie grał w piłkę, to nam się też będzie łatwiej grało. Dziś przyjechał zespół, który grał w piłkę. Oczywiście statystyki nie grają, ale sześćdziesiąt do czterdziestu, jeśli chodzi o utrzymaniu piłki na Wisłę, osiemnaście do pięciu, jeśli chodzi o strzały. I chciałem się zapytać też o pewne elementy, szczególnie pierwszej połowy, druga część i drugiej połowy też druga część, takiego dość łatwego i szybkiego wychodzenia spod pressingu, który Arka próbowała zakładać Wiśle. Wisła bardzo, no powiedziałbym, dość łatwo radziła sobie z tym, wychodziła i miała niestety no, kilka bardzo groźnych sytuacji. Jak pan sądzi, z czego to wynika?
Szkoda, że pan tych statystyk nie przytaczał po meczu z Polonią Warszawa, bo były odwrotne. Natomiast zgadzam się tutaj z panem. Zdecydowanie w działaniach takiej obrony wysokiej powinniśmy być lepsi. Nie będę wchodził w szczegóły, bo tam były problemy tako, takie największe z interpretacją w pierwszej połowie tego, czy Wisła buduje na czterech, czy na trzech. Bo ten pressing jest trochę inny, jak budują na czterech obrońców, trochę inny, jak budują na trzech i, i my to źle interpretowaliśmy, troszeczkę za wolno. I to był jeden z elementów, który, który możemy robić, możemy robić lepiej. Wydaje mi się, że w drugiej połowie było to na trochę lepszym poziomie, ale to jeszcze nie jest ten poziom, jaki, jaki ja oczekuję i pewnie zespół oczekuje, jeżeli chodzi o grę.
I chciałem się zapytać o tą ostatnią sytuację, tu pan powiedział, ta bramka w, w doliczonym <laughs> czasie gry zawsze najbardziej boli, ale ona jednak była ze stałego fragmentu gry i ten, jak popatrzymy na taki system krycia, no, i, i tego, co się stało przy tej bramce, jak pan sądzi, czy to już po prostu zmęczenie materiału, czy to jest takie, że tak powiem, ostatnie drgnięcie i, i przez to troszeczkę bałaganu, no mówiąc delikatnie.
Tam było dość duże zamieszanie, bo to była pierwsza piłka wygrana przez nas, potem chyba druga piłka, wydaje mi się, że Mark i, i Rataj skakali razem o tą drugą piłkę i tutaj zabrakło takiej komunikacji, żeby, żeby zachować trochę więcej spokoju i tą piłkę po prostu wyekspediować, no ale też trzeba e, oddać strzelcowi, że zachował się bardzo dobrze, bo uderzył z pierwszej piłki, uderzył z powietrza, nie było czasu na reakcję. Są bramki, którym, przed którymi można się wybronić, ale akurat tutaj no, zachowanie indywidualne zawodnika Wisły było na wysokim poziomie.
Jacek Łuczyński, Trójmiasto kropka p l. Najpierw o tej przyjemniejszej statystyce, bo też były dwa rzuty rożne, dwa gole, więc czyja to zasługa, czy to jakaś większa praca wykonana w tygodniu zaprocentowała?
No generalnie mieliśmy dwadzieścia rzutów rożnych w tych dwóch pierwszych meczach ze Zniczem i z Polonią Warszawa. Dzisiaj znacznie mniej, ale za dużo większa skuteczność. Natomiast no, to jest taka praca konsekwentna.
Na pewno wykonawcy zrobili dobrą robotę, bo, bo po prostu dośrodkowania były dobre. No i na pewno ten Rafał Figiel, który odpowiada za stałe fragmenty gry, dobrze przygotował się do tego meczu i pomógł, pomógł zawodnikom być skutecznymi w polu karnym przeciwnika.
I teraz ta właśnie mniej przyjemna statystyka, bo to były dwa jedyne celne strzały, przynajmniej zaliczone do statystyk. I to kolejny ten mecz, gdzie tych strzałów i wręcz sytuacji strzeleckich jest bardzo mało, z czego to wynika.
Dzisiaj na pewno też trochę wynikało z jakości przeciwnika, który potrafił się utrzymywać przy piłce, który potrafił um, grać blisko naszej bramki, w związku z tym nie mieliśmy, nie mieliśmy um, dużo momentów w ataku pozycyjnym, natomiast strzały można oddawać w bardzo różny sposób. Czyli jeżeli gra się z zespołem, który, który dobrze wygląda z piłką, to można poprzez dobrą obronę wysoką odebrać piłkę na połowie rywala i z tego kreować sytuację, i z tego doprowadzać do, do, do strzałów. Tak? Stałe fragmenty gry to jest kolejna, kolejna faza gry, istotna faza gry, z której, z której można strzelać bramki. No i wiadomo, gra, gra w ataku, gra w ataku pozycyjnym. Dzisiaj, nie wchodząc w jakieś za duże szczegóły, po prostu za łatwo traciliśmy piłkę wielokrotnie. Zaczynaliśmy od prowadzenia i, i traciliśmy często piłkę w kontakcie z zawodnikami, zawodnikami Wisły i kiedy tak szybko tracisz piłkę po odbiorze, bardzo trudno się zorganizować, bo, bo ty się już organizujesz do ataku, tracisz, już jadą w drugą stronę, więc na pewno jedną z przyczyn tego, że tych sytuacji nie kreowaliśmy dużo, były, była za duża liczba prostych strat.
Witmaniewski, Radio Mors. Trenerze, stworzyliście dzisiaj takie naprawdę dobre widowisko, może to być spokojnie wizytówka pierwszej ligi. Pytanie, czy sędzia na zbyt wiele nie pozwalał, to znaczy mieli bardzo dużo emocji na ławkach rezerwowych, sporo fauli, mam wrażenie, że w końcówce już kipiały emocje na waszej ławce rezerwowych. Czy widział pan jednak, że sędzia nie do końca panuje spotkaniem, czy wszystko było ok i to jednak są sprawy boiskowe, że był remis?
Piłka nożna to generalnie emocje i e, ja tego nie odbieram nigdy źle, jeżeli ławka żyje. Ja wręcz oczekuję tego, żeby ławka żyła. Oczywiście nie była wulgarna czy, czy chamska, ale jeżeli sędzia gwizdże w sytuacji stykowej faula drużyny przeciwnej, to trudno, żebyśmy siedzieli na ławce i bili brawo. Tylko po prostu reagujemy i nie ma w tym nic złego. I e, sędzia się powinien zająć sędziowaniem, a my na ławce również również naszą robotą, a naszą robotą też, też, też są właśnie emocje i po prostu nie ma w tym, uważam, nic, nic złego, jeżeli się nie przekracza oczywiście pewnych granic. Jeżeli ta granica jest przekroczona, to trzeba ukarać trenera bądź zawodnika żółtą kartką, co, te, co sędzia Raczkowski robił. Myślę, że sędziowanie było dzisiaj na dobrym poziomie i, i na pewno bym nie, nie szukał wyniku dwa dwa i, i tego, jak się ten mecz zakończył w, w jakichś błędach sędziowskich. Raczej, raczej bym powiedział, że po prostu emocji było dużo z obu stron i, i na pewno nie był to łatwy mecz do sędziowania, ale, ale sędzia nie był dzisiaj też głównym aktorem tego widowiska, tylko, tylko byli nim piłkarze i tak powinno chyba być w meczach piłkarskich, że to jednak piłka nożna jest najważniejsza.
Trener Wisły zwrócił uwagę, że troszeczkę zbyt długo schodzili wasi zawodnicy z boiska. Jak pan się odniesie?
W sensie tak, że to nie było w ogóle w żaden sposób zaplanowane czy, czy sterowane przez nas. To były realne, realne urazy i zarówno Hidek i Torni zgłaszali już wcześniej e, takie problemy zmęczeniowe po prostu, związane z intensywnością tego, tego meczu i złapały ich skurcze i musieliśmy po prostu jakoś znieść zawodnika z boiska. To nie było w ogóle naszą intencją, żeby, żeby przedłużać mecz.
Czy jeszcze są pytania? Jeśli nie, dziękuję trenerowi. Zapraszam praktycznie za miesiąc na kolejny mecz Arki. Dziękuję.